Ale na jego nieszczęście zrecoverowałem i najprawdopodobniej uuu, ten swojak jest na miarę intra do odcinka. Serving przeciwnika, no i co?
Ale zanim zaczniemy, pragnę was poinformować, że zacząłem współpracę ze stroną R L Exchange. Strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty, itemy, fenka, wszystko. Na każdą platformę. Z wieloma metodami płatności. A z kodem bruz dostaniecie trzy procent zniżki na każde zamówienie. Link do strony w opisie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz, a dzisiaj widzimy się na Grand Championie dwa Dywizji drugiej, więc mykamy, mykamy jedyneczki, cały czas lecimy na winstreaku, tutaj na ekranie powinien wam się właśnie wyświetlić winstreak, a my co? Przechodzimy do pierwszego spotkania. Uff, dechu mi zaba-, za-, zaparło mi de-, zaparło? Jak to się gada? A, nieważne. Omar w przeciwnej drużynie, zrobimy sobie slowa do prawej strony, wyszło, zrobimy sobie backpacksika. Ty, normalnie się zapowietrzam, jak mówię, jakby... O, muszę głębsze oddechy brać, dobra. Zagranie piłki do Omara, podbijemy ją sobie w taki sposób, zaczekamy na to, co Omar zrobi, podbijemy nad nim, weźmiemy mu setę, to przede wszystkim, spróbujemy bumpnąć Omara, nie bumpniemy go, weźmiemy tu kolejną setę, on to przebije do przodu, jak tak, to my to mamy. Prze- o, half flip nie wszedł, przebijemy to i zobaczymy, co on zrobi, czy odda strzał, drybluje. Drybluje nasz Omar, dobry dribbling, dobra próba bumpa z jego strony, ale to powinna być bramka dla nas i mamy jeden zero. Dobrze próbował nasz przeciwnik nas okiwać, ograć, myk, myk, ale się nie udało. Dobry shadow defensik i jesteśmy w domu. Spróbujemy sobie to przebić do lewej strony również. Myk. Nie udało się, ale mamy szesnaście boosta i to powinna być bramka na dwa zero. Także kick off goal, ja przyjmę takie bramki z miłą chęcią. No i co? I lecimy, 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 nie śpimy. I mam wrażenie, jakby mi się naprawdę płuca pomniejszyły. O, kolejny kick-off goal, czy mi się wydaje? Tak jest, mamy kick-off goala. Błagam was. Jak, jak ja zawsze dostaję takie bramki, to aż, aż mnie coś, aż mi ciarki przychodzą. Nie wytrzymuję. Też tak macie, że jak dostajecie drugiego albo trzeciego kick-off goala, to już, to już mówicie nie, nie, to, to jest koniec. Wygrałbym ten mecz, ale głupie kick-offy. Dobra, przebijemy to w taki sposób. Dobra, zostawimy tą piłkę. O, myślałem, że Omar to weźmie. Znowu sfejkował. Co za człowiek. Teraz szedł na raz. Fake? Dobra. dwanaście boost, ale to nic, żebyśmy tylko utrzymali jakąś tam małą presję. Weźmiemy to sobie do ścianki. Omar tutaj przyjechał, ale to na spokojnie. Nie ma żadnych groźnych, yy, jak to się mówi, ataków z jego strony. Próbował mnie bumpnąć, próbował drugi raz bumpnąć, więc dwa razy podskoczyliśmy, zostawił pustą bramkę, jadąc po boosta i mamy cztery zero. No tutaj Omar Omar nie w sosie, wam powiem. Nasz zawodnik nie pokazuje się z najlepszej strony, ale co? Ja to przyjmę. Ja to przyjmę. Na razie, na razie nie miał e, jakichś niesamowitych ataków, ale to co? Dwa, go, dwa kick-off gole weszły. O, zobaczcie, teraz bardzo dobry flick z jego strony. Dobry strzał. Przebijemy sobie nad Omarem. trzynaście boosta. Nie strzelę z tej pozycji, nie miałbym dobrego recoveru, ale od razu flickniemy. To byłoby dobre, bo miałem mało boosta, musiałem od razu flickować. Backpaśniemy sobie to do tyłu. Nie wiem, czy zdążę po boosta. Chcemy nie zostać wysadzeni, więc skoczymy od razu przed tym, jak Omar już leciał nas demować. Myk, piłka do ściany. Omar raczej tego dublować nie będzie. Przebijemy to do cornera. Omar nie ma boosta. Omar cały czas nie ma boosta, więc to jest bardzo ryzykowne z jego strony. Zobaczcie, teraz jakbym go przebił, to to powinna być brameczka. O, nie wpadnie? Nie wpadnie. Niecelny strzał, ale widzicie to, co powiedziałem. Przebijemy sobie od razu nad Omarem. Myk, żeby Omar miał taką, wiecie, niefajną piłkę do obrony. Weźmiemy mu setkę, o ile tam była. Nie było żadnej setki. Dobra, Omar cały czas drybluje. No i widzicie, boost mu się skończył, weźmiemy stąd setkę i Omar musi wrócić. Także boost serving przeciwnika. No i co? Oj, i prawie, prawie Masti. Prawie Masti pod widownię. Obronimy to? Raczej nie obronimy tego. cztery jeden. No niestety, pokusiłem się o taki dość ryzykowny strzał, nie będę oszukiwał. Spróbujemy sobie zrobić tutaj fejka, myk. Omar to widział, ale przebił do przodu. No, nie mógł już wyhamować. Czekamy na Omara, przebijemy tą piłkę tak, sfejkujemy sobie. Myk pod Omarem, jeszcze bumpik i mamy pięć jeden. No widzicie, nie challenge'ujcie tak głupio piłek, bo skaczecie w powietrze, ja za-, ktoś zagra pod wami. Tutaj jeszcze <laughs> dostaniecie przypadkowo bumpa. Najlepiej w takiej sytuacji cofnąć, zaczekać, shadow defensik, znaczy cofnąć. Na pewno nie cofać tak giga do defensywy, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Dobra, frontal. Dobry save z jego strony. On jest w bardzo przykrej sytuacji. No i jeszcze wave dash nie wszedł, także to jest strzał na sześć jeden. Tutaj nasz przeciwnik ewidentnie się po prostu wylał. No i co? I jest, jest jak jest, popatrzcie, ten, ten wave dashyk to, to nie było coś, czego na, co na pewno chciał nasz przeciwnik zrobić. Płuca mi się już chyba powiększyły, bo mogę gadać więcej niż na początku odcinka. Także nie wiem, czy to było spowodowane. Zaczekamy na jego flika najprawdopodobniej. Ach, wiecie co myślałem? Że będzie mnie fejkował, ale dobry strzał. Dobry strzał na krótki słupek. Bardzo dobry strzał. Już dla-, dlatego takiego turna robiłem tym fenkiem, no ale wyszło mu. Dobra, on pojedzie po tego boosta, to ja pojadę po tego boosta. Spróbujemy go wysadzić.
Wyszło. Nasi przeciwnicy, to jest dobre, jak przeciwnik się generalnie nie spodziewa, że będziecie wysadzali. Najczęściej podjeżdżamy, żeby zrobić fake challenge, cofnąć, ustawić się w dobrej pozycji. O, a gościu mi pisze, że you are just too bad. Także jesteśmy za słabi dla tego przeciwnika, dlatego nie ma się co przejmować. Dostajemy najprawdopodobniej dywizję trzecią teraz i jeszcze druga i przechodzimy do następnego spotkania, moi drodzy. I proszę Państwa, znalazło nam drugie spotkanie na człowieka o niku L X S. Może los, może luz, może nie wiadomo co. X zazwyczaj zastępuje jakąś samogłoskę, także dlatego próbowałem się tutaj domyślić. Weźmiemy sobie tego boosta i on nie szczędziuje na raz. Jeżeli nie, strzelamy pod poprzeczkę i mamy jeden zero. Tak zwany bangerek. Bangarang. Oj, oj, coś jest z serwerami nie tak. Nie podoba mi się to. Oj, naprawdę mi się to nie podoba. Ale dobry strzał. No, server health chyba zaraz zdechnie. Oj, oj, lagi. O, ojejku. No jest, jest ciężko. Nie wiem, czy to widzicie. Ja to widzę. I powiem wam, że jest naprawdę... Jest, jest ciężko. O! No, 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 może być ciężko. Powiem wam, że naprawdę, jeżeli serwer wywali i zaliczy mi przegraną przez to, to jest to na odcinku. Widzieliście to. Także <laughs> to, to może być, to może być ciężkie, ale zobaczymy. O, kick-off przeciwnika był dziwny. Taki niecodzienny wręcz. Dobra, i spróbujemy sobie zrobić kolejnego aeriala do bumpa. No i mamy trzy zero, czyli no, no powiem wam, że ciężko się to broni. Bardzo ciężko. Jeżeli przeciwnik nie umie bronić takich rzeczy, no to po chłopie, po chłopie. A więc tak, przebijemy sobie go, spróbujemy sobie go przebić. Mam nadzieję, że wyjdzie do prawej strony. O, myk. Dobra, dobra przebitka z jego strony, on pojechał po boosta, więc to nasz jedyny moment na to, żeby nie stracić tutaj w żaden... Oj, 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 patrzcie, cztery boosta, co robimy? Bierzemy tego małego padzika i co robimy dalej? Bierzemy tego małego padzika. Bierzemy tego małego padzika, ustawiamy się do defense. On zajedzie, wiedziałem, sfejkujemy i popatrzcie, zgubił się. Musiał zrobić rondo. Czy on skoczy? Nie skoczy, pojedzie po boosta. Także mamy to. Wyszliśmy z opresji cało i zdrowo. Myk. Myk. I teraz to przebijamy. Pamiętajcie, czekajcie na ruch przeciwnika. Jeżeli on jest w sytuacji, w której stoi w miejscu, no to jest to wręcz niemożliwe, żeby strzelił nam z tego bramkę. No bo jak on ma się niby rozpędzić? Także zaczekajcie, czekajcie sobie, spokojnie, on wam odda piłkę, myk. I znowu. Zaczekane. On myślał, że o, sfejkowałem go. A tu proszę, backflip shot. I cztery zero. Także myślimy, myślimy. <clears throat> O, znowu server health, błagam. Błagam, nie wyrzuć mnie z tego serwera. Dobra, do lewej strony. O, znowu lagnęło. Weźmiemy tą piłę, myk. O ile zakład, że wejdzie na raz teraz?
Ajajaj, przegrałbym zakład. O, ale nie obronił. Coś, coś ten Grand Champion dwa taki... Taki... Taki nie Grand Championowaty. Dobra, podjedziemy sobie. Do lewej kick-off. Przegrany. Przegrany kick-off do lewej. On od razu odda strzał, czy mi się wydaje? Tak też się stało. Więc przeniesiemy piłkę nad poprzeczką. Weźmiemy boosta i oddamy strzał od razu. Odda, od, zostawił mi całą pustą w ogóle, całe puste miejsce. Pojechał na ścianę, także... No i wyszedł. Także chyba zagramy sobie grę numer trzy, proszę państwa, ale... Rocket League chyba już coś, już coś namierzył. Zobaczył, że za dobrze idzie i już nawet serwery mi próbuje wyrzucić, także widzimy się w spotkaniu numer trzy, proszę państwa. Przechodzimy do spotkania numer trzy na Galaxy i ktoś może powiedzieć: Patryk, ale brakuje tej merytoryki. Wcześniej nam pokazywałeś, co robią przeciwnicy, czego nie robią. Teraz im piłek nie oddajesz. To prawda, moi drodzy, ale to jest Grand Champion dwa i uważam, że na tej randze przeciwnicy już grać potrafią i obawiam się, oj, no na przykład o takie sytuacje, że jak będę im piłkę oddawał, to że po prostu dwa trzy gole i to się może zemścić i to może być już za duża przewaga. Także skupmy się na tym spotkaniu. Mamy Galaxy, jest to najprawdopodobniej Europejczyk. Na początku miał stoppingu, ale bałem się, że to będzie gracz z Saudi Arabii, a tego byśmy nie chcieli, bo ci zawodnicy chase'ują jak, jak ktoś, kto bardzo chase'uje. Także widzicie, jeden zero. I możecie wyłapywać, co robią przeciwnicy, też wam będę mówił, ale piłek im oddawać nie będę. Także mamy kick-offa, widzicie, bardzo dobry recover. Tutaj gracze na pewno grają szybciej. Weźmiemy sobie boosta i zaczekamy. Pierwszy fake challenge, nie dał się na to, poleciał po, ba po bumpa mi poleciał i to była bardzo dobra decyzja, ale na jego nieszczęście zrecoverowałem i najprawdopodobniej uuu, ten swojak jest na miarę intra do odcinka. <laughs> Ale dobry bump z jego strony. Myślałem, że wyżej poleci. Nie powinienem skakać w tamtej sytuacji, ponieważ piłka lądowała przed bramką, więc na spokojnie bym to miał. A tutaj proszę bardzo, kolejny kick-off goal. No i mamy wynik trzy zero. Także kick-offy tego pana się nie trzymają za dobrze. <clears throat> I spróbujemy sobie przebić piłkę do lewej strony, tak mi się wydaje. Oj, źle mi się wydawało. To następnym razem przebijemy do prawej. Trzymamy dystans, nie cofamy po big boosta właśnie po to, żeby mieć później jak obronić taką piłkę. Widzicie, moi drodzy, teraz low pięćdziesiąt po to, żeby on skoczył, ja nie musiałem. I myk, bierzemy piłę i spróbujemy sobie zemścić się. I zemsta jest słodka! cztery zero. Nie wiesz, kogo aerial bumpowałeś, Galaxy.
Także tutaj, tutaj Shadow Defense, jak ktoś robi bardzo dobrze, to wiedzcie, że aerial bumping jest złożony. Także zobaczcie, teraz on atakuje i zobaczcie, tu jest pełna kontrola, on wie, co chce robić, ale patrzcie, to, to jest świetny przykład tego, co mówiłem wcześniej. Piłka ląduje przed bramką. Jeżeli piłka ląduje przed linią bramkową, to znaczy, że ja nie muszę skakać. Dlaczego? Bo aerial bump polega na tym, żeby piłka leciała praktycznie pod poprzeczkę, żeby przeciwnik wymusił ten skok na mnie. A jeżeli ja skakać nie musiałem, to znaczy, że aerial bump był błędnie zrobiony. Zobaczcie, ja wam pokażę, jak się robi prawidłowo aerial bumpa. Robimy double jumpa, lecimy pod poprzeczkę i odpuszczamy. I w tym momencie przeciwnik musi skoczyć. Dlaczego? Bo piłka nie ląduje przed linią. I to jest prawidłowo zrobiony aerial bump, moi drodzy. Ale wracamy do meczu. Mamy wynik sześć zero. Przebijemy to sobie. Oj, nie przebijemy. dwanaście boosta. Czy zrecoveruje? Czy będzie in? Bardzo dobry top corner. Świetnie zagrana piłka. No i mamy sześć jeden. Także Galaxy się odkuł. Spróbujemy sobie zrobić slowa do lewej strony. Myk. Bardzo dobry slow do lewej strony. Oj, złe lądowanie. No i frontal. Uuu, bardzo dobry save. Zrotujemy czy nie? Przetniemy to. Ale tylko zagramy do bandy. Galaxy to odegrał od razu. Zrobimy backflip. <laughs> Umarłem. Weźmiemy tu setę i zobaczymy, co zrobi Galaxy. Jak sklei, to challenge'ujemy go z fake'iem i bierzemy piłkę po corner. Weźmiemy mu setkę. On musi cofnąć, on nie ma boosta. No zobaczcie, on nie ma boosta i pakuje się w takie tarapaty, że to jest hit. Także myk. Fake. Dobra, ten fake był badziewny, nie powiem. Ok, weźmiemy boosta i uciekniemy przeciwnikowi, ustawimy się na bramce. Jak odda strzał, to mamy piłkę. Weźmiemy mu również boosta, fake. I teraz flick, bo on challenge'uje nas na raz. Dokładnie tak. A dlaczego wiedziałem, że challenge'uje nas na raz? Bo jest wynik sześć jeden, dwie minuty do końca. Przeciwnik musi zacząć już powoli ryzykować. A na czym się opiera właśnie to ryzyko? Na tym, żeby challenge'ować, żeby early challenge wykonywać, żeby zaskakiwać przeciwnika. No i próbował mnie właśnie zaskoczyć. osiem boosta, dwanaście, nie skaczemy, nie skaczemy. I teraz dopiero fliczek. I to jest to, o czym mówiłem. Jeżeli w poprzednim odcinku już mówiłem, że jeżeli gramy z czasem i patrzymy sobie na czas, to będziemy zaraz wiedzieć, że przeciwnik zrobi to, tamto, challenge, tu, wiecie, early. Wtedy możemy łatwo tak na, na głowę, na głowę wygrać. I pamiętajcie o tym, bo to wam się bardzo przyda. A w tym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, gierki na Grand Championie dwa zostały sukcesywnie, yy, pomyślnie wykonane, wygrane. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wpadniecie na mojego Twitcha, na nowy kanał na YouTubie. I pamiętajcie, że z kodem trzy procent zniżki. A więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.